No po
Ja to jestem.
A, już.
C tak.
Masz...
Macy na plus.
Kurde, ile tutaj tych skrzynek jest teraz.
Niestety muszę ci przyznać rację, Profi, że jestem mangozjebem, bo wczoraj czytałam chyba przez cztery czy pięć godzin mangę, dzisiaj czytałam cztery godziny.
Jak można czytać owoc?
I nadal nie skończyłam.
<laughs> Jak można czytać owoc?
<laughs>
What the fuck?
Co?
Jak można czytać owoc? Fany, kurwa mać.
Mango to taki owoc.
To był taki suchar.
Mangę.
No, pewnie jak w Transformersach jest na nim jakieś tam znaczki i tak dalej, co nie?
Co?
No pewnie na tym owocu, na tym mango są znaczki, co nie? I się z nich czyta, tak?
No, w twojej wyobraźni możliwe.
Okej. A ja już idę memami do oglądać YouTube'a.
Kurwa, ile tu jest tych? Ile tu skrzynek jest na tej tej? Teraz. Na tych świętach. Tu sześć skrzynek już otworzyłem.
Łatwy goldzik.
A to wyście zabili tych gości, czy ten?
<laughs> Nie, coś zabija.
No, ten kurna jest na, gdzieś tutaj blisko mnie w sumie. Co to leży? O, pistolet. Serio, teraz jest sześć skrzynek na tym. Na tej miejscówce.
Jakby mnie zabili, to mi mów.
Czy macie tam może jakąś M-kę?
Zielone.
Gdzieś była.
Mhm.
Dzięki.
Ło, skar.
Moje kapusty!
No, one nie działają.
Ziemia je wciągnęła.
Przynajmniej tutaj. Tutaj masz czternaście X. Ja biorę duże po.
Tutaj masz czternaście.
O, tutaj też się da zebrać. Zepsute są te kapusty, w sensie nie wiem. W niektórych miejscach działa, w niektórych nie.
Ej, wam też skrzynki odkryło, czy widzicie to co ja?
Tak. Tak.
Nie wiem, ja tam się pinguję w Fortnite.
dwieście piętnaście metrów tylko do skrzynki. Czy takiego ktoś z was ma kawę?
Hm, fany na sobie. Param, pam, pam, pararam.
A, strzelają.
To ty też odpowiedz im ogniem. Hm.
No, tyle leczenia to już no tak.
Zabiłam.
Jeszcze cztery levele i będę miał emotkę jeszcze do tej. Dużą potę tu zostałem, bo miejsca nie mam.
Kurwa, naprawdę tu nie ma auta. Pog. Fany fragi robi jebaniutko.
Tak, kto jest zjebany, ten jest zjebany.
Ja przez kolejkę, kurwa, w, w Morele.
<laughs>
Dokładnie tak jest.
Kartę graficzną, kurwa, przez trzy i pół miesiąca już prawie.
Który jesteś?
sto pięć.
Co?
Od dwóch tygodni żadna karta nie dojechała do nikogo.
Kolejna duża pota.
Nie wiem.
Ej, Dru, nie pij! Nie pij! Nie pij!
Jak nie dojechała, mój znajomy dostał.
Ile masz H P? Znaczy kewa?
sześćdziesiąt trzy.
Ja wezmę te dwie duże.
Jak masz tu typa.
To jest typ, to ja jestem święty.
Obitego na biało. No sam wiesz, o co chodzi, co nie?
Ty leć po tego fipek po lewej dropa, a nie po tego co my.
Wyniosę cię, przyjacielu, ze strefy, chodź.
Panie, kogo ty masz na plecach?
Nie no, chodź.
Na tym drzewie?
Miałem go podnieść, a nie przeszukać.
No. No nie, no jakie to jest chamskie.
Nie no, i przyjaciel się rozwalił.
Ale gunwo poleciało z tego dropa.
Lustro ci się rozwaliło? Fany? Duża pota.
Ja nie.
A rzucisz w moją stronę? To bym wziął ją.
No.
Mam dwie, to będę miał trzy. No i pog. Tylko sześćdziesiąt metrów już mam do niej.
Kolejna. Tu masz bliżej.
Kurwa. No nie wiem.
A, <laughs> okej.
Dobra, to odpal odpalam pingowanie się.
Dobra, wezmę tą od... Ej, goście się bije z tym. Dostał sto pięć tu.
O, splash, kurczę. To jest P dziewięćdziesiąt, ja już mam.
Leży.
Fajna strefa.
Małe poty zostały po gościu. I najdziki. Jakby ktoś miał ochotę przygarnąć.
Jedziecie do strefy?
Idę po potę na razie.
Chodź, tu macie samochód jeszcze.
A ja ją zawsze pojadę.
Bajo jaju.
Bajo jajo.
Ja, boty tu są.
Cześć, fany.
Nie, pajace.
Tu są typy między nami a wami. Dostał sto pięć, ty.
Jedziemy.
Fany!
Uciekam, uciekam.
Fany, no jedź!
Są.
No za nami!
Biało, biało, leży jeden.
Zatrzymaj się.
jeden czterdzieści cztery dostał. Obrażenia z góry, jump questik. No raczej szybko. No dostałem w locie, no nie mogę.
<laughs> To była farta.
Są moje najdy jak coś. Jeden leży.
Nice.
Dwóch leży.
Low, low maja dwóch. Jeszcze jeden tu się gdzieś chował, który miał też mało.
Ale mi wyjebał!
Ty, bo zadasz od strefy.
No wiem.
Ja w tej strefie nic nie widzę, to co ja mam zrobić?
Ja zginę od strefy zaraz. No.
Leży ten dwóch.
A jak strefa jest tu, to ja też.
Nie, kurwa! <laughs> Już wyjeżdżałem.
Weź ktoś go na plecy.
<laughs> Fipek, kurwa, samolotem leci. <laughs>
Bierzcie go na plecy i lecimy.
Nie weźmiesz mnie chyba do samolotu.
Jak nie weźmie, dawaj.
Nie wsiądzie.
Spróbować można. No.
A wsiadł, ty jebany.
Zostałem na
Jedź, bo ja zdechnę.
Ej, Dru się leczy, no lecz! No co ty, Fipek?
Aha.
<laughs> Dru się leczy.
A bo ty umrzesz, ja pierniczę.
A ja zaraz też zginę.
Ja mam trzydzieści jeden, on zginął.
Ja już zginąłem. No.
Yeah.
Co on zrobił? Jej, kartę macie moją w powietrzu, tak by the way, nie? Więc powodzenia.
Dru, weź ją po drodze, jak możesz.
Super. I tak nie zrespicie mnie nigdzie chyba.
Pewnie.
A nie, na gasnących jest chyba jeszcze to.
Na gasnącym, no. Czym ty się uleczyłeś, fany? Z fleszami?
No.
Dru, ma...
Masz dwieście I Q.
Dru jest naszym medykiem, on się uleczył z pleszami. Dru ma dwie apteczki, nie? No ale po co?
Mogła mówić, co
Weź poty jeszcze rzuci.
No ale nie, no zero fany masz dwa I Q, no.
No i dobrze, ja wolę mieć dwa I Q niż nie mieć mózgu.
Już nie mieć wcale.
<laughs> No to i to nie ma opcji.
<laughs> Na jedno wychodzi w sobie. No to nieźle.
O nie, no to chłopie.
Trz- Trzy razy auto trafiłeś, nie? <laughs> To jest hit. Z tego P dziewięćdziesiąt. Tak ogólnie to zostało wam...
Też?
To nie ma sprawy. A nie, bo to tutaj nie ma. To oddaj.
Kurna, nie wychyli ty. Myślałem, że z Free Fire'em tylko wywala.
Między wami a Fipkiem są goście.
No kur... Nie zabiłem kewa.
Nie wypił.
O, nie zabiłem chłopa. Taki jeden filozofem mówi.
<laughs> Na dachu masz gościa jeszcze.
Wiem, wiem.
Nad tym budynkiem. No do budynku już uciekł.
Zabiłam.
No jeszcze jeden jest w budynku tym, co, co koło Fipka.
Itemy, itemy.
A to jest... Zos- a nie, dwóch zostało, sorry.
Nie, ostatni.
Dwóch. A nie, tak.
Ostatni.
Ostatni. Uuu, sześćdziesiąt trzy ma.
Dobra, kilo.
<laughs> Jeszcze go poniżył na koniec. Teraz koledzy mu na Discordzie mówią, dobra, więcej z tobą nie gramy, bocie.